Witaj, jestem Anna, a ty jesteś w latarni duszy. Karty tarota stają się naszym przewodnikiem w odkrywaniu możliwych ścieżek przyszłości. Andrzejki to czas wróżb, refleksji i otwartości na nowe inspiracje. Idealny moment, by sięgnąć po mądrość tarota i zapytać o to, co los ma dla nas w zanadrzu. Podczas tego wieczoru, wykorzystując energię i symbolikę kart, będziemy mogli zajrzeć w głąb siebie, spojrzeć na sytuacje życiowe z innej perspektywy i zastanowić się nad tym, jak najlepiej pokierować swoją drogą w nadchodzących miesiącach. Tarot nie daje jednoznacznych przepowiedni. To narzędzie, które pomaga nam lepiej zrozumieć siebie, nasze pragnienia, troski oraz możliwości. Pamiętajmy, że karty odkrywają przed nami potencjały i wskazówki. Na nas jednak spoczywa odpowiedzialność za nasze decyzje i wybory. Baran. Co los chce teraz przekazać, o czym jeszcze nie wiesz? Księżyc, trójka pentakli, siódemka buław. Księżyc to karta tajemnic, intuicji i niepewności. Sugeruje, że są w twoim życiu sprawy, które pozostają niejasne lub trudne do zrozumienia. Może oznaczać, że masz do czynienia z iluzjami lub z czymś, co wymaga odkrycia głębszej prawdy. Trójka pentakli symbolizuje współpracę i budowanie na solidnych podstawach. Wskazuje na potrzebę pracy z innymi oraz poszukiwanie wsparcia u osób, które mogą pomóc Ci rozwijać Twoje cele. Siódemka buław wskazuje, że jesteś w sytuacji, w której musisz walczyć o swoje przekonania, bronić swojego stanowiska i wykazać się determinacją. Los chce Ci powiedzieć, abyś polegał na swojej intuicji w sytuacjach, które wydają się niejasne lub skomplikowane. Skup się na współpracy z innymi, ale nie bój się bronić swoich wartości i przekonań. Czeka cię czas, w którym będziesz musiał działać stanowczo, mimo że wszystko nie jest jeszcze w pełni zrozumiałe. Jakich wskazówek powinieneś szukać dotyczących twojej najbliższej przyszłości? Cesarz, rydwan, rycerz buław.
Cesarz symbolizuje stabilność, autorytet i kontrolę. Wskazuje na potrzebę uporządkowania swojego życia i przyjęcia odpowiedzialności za własne decyzje. Rydwan wskazuje ruch naprzód, triumf nad przeszkodami i osiąganie celów dzięki determinacji i skupieniu. Rycerz buław mówi o energii, entuzjazmie i gotowości do działania. Może oznaczać ekscytujące wydarzenia lub nowe możliwości, które będą wymagały szybkiego działania. Twoja przyszłość wymaga od ciebie odwagi i zdecydowanych działań. Skoncentruj się na swoich celach i dąż do nich z siłą oraz pewnością siebie. Pamiętaj, że uporządkowanie swojego życia i utrzymanie kontroli nad sytuacją będą ważne, aby skutecznie ruszyć do przodu. Jakie największe wyzwanie przyniesie Ci przyszłość i jak możesz temu sprostać? Czwórka buław, piątka kielichów, dwójka kielichów. Czwórka buław to karta harmonii, świętowania i stabilności. Wskazuje dążenie do stworzenia bezpiecznego i szczęśliwego miejsca w życiu osobistym lub zawodowym. Piątka kielichów mówi o stracie, żalu czy rozczarowaniu. Mówi o trudnych emocjach związanych z przeszłością, które mogą blokować Twój rozwój. Dwójka kielichów reprezentuje harmonijne relacje, przyjaźń i partnerstwo. Może mówić, że wsparcie bliskiej osoby pomoże Ci pokonać trudne chwile. Największym wyzwaniem może być pogodzenie się z przeszłymi stratami i wykorzystanie ich jako lekcji na przyszłość. Twoim kluczem do sukcesu będzie docenienie obecnych relacji w swoim życiu i współpraca z innymi w budowaniu stabilności i harmonii. Nie bój się prosić o wsparcie. Jaki kierunek obrać, aby osiągnąć spełnienie i szczęście? Dwójka pentakli, królowa buław i karta wieży. Dwójka pentakli wskazuje na potrzebę równoważenia różnych aspektów życia. Pracy, relacji, finansów, czasu dla siebie. Możesz czuć presję, ale umiejętne balansowanie pomoże ci odnaleźć harmonię. Królowa buław to karta energii, pewności siebie i odwagi.
Mówi o tym, że powinnaś kierować się pasją i wiarą w swoje siły, podejmując odważne decyzje. Karta wieży symbolizuje nagłe zmiany, które mogą być trudne, ale niezbędne do rozwoju. Może to oznaczać konieczność rozbicia starych, nieefektywnych struktur, aby zrobić miejsce na coś nowego. Aby osiągnąć szczęście, potrzebujesz odwagi, aby pogodzić się z nieuniknionymi zmianami i elastyczności w obliczu wyzwań. Równoważ swoje życie, koncentrując się na tym, co naprawdę jest Twoją pasją, a jednocześnie pozwól sobie zaakceptować i wykorzystać zmiany, które przyniesie los. Twoja ścieżka prowadzi przez odważne decyzje, harmonię w relacjach oraz uporządkowanie swojego życia. Przyszłość wymaga od Ciebie determinacji, intuicji oraz umiejętności radzenia sobie z trudnymi emocjami. Otwórz się na współpracę z innymi, ale nie zapominaj o swojej sile i pasji, która pomoże Ci stawić czoła każdemu wyzwaniu. Pamiętaj, że nawet nagłe zmiany mogą być początkiem czegoś lepszego.